Cześć, ja jestem Sandra, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Study English Online. Mam nadzieję, że lubicie tańczyć, bo ten odcinek będzie tematycznie z tańcem powiązany. Zapraszam. Ten odcinek będzie krótki. Jak po angielsku powiedzieć, bo do tanga trzeba dwojga? Takes two to tango. Po prostu takes two to tango. Taki idiom na dziś przygotowałam dla Was. Zapraszam Was po więcej idiomów na mój Instagram. Codziennie dostajecie jeden, a jak wejdziecie sobie na wyróżnione relacje na moim profilu, to znajdziecie tam wszystkie poprzednie idiomy. Przypominam o tym, że cały czas trwa jeszcze sprzedaż. Kilka ostatnich miejsc zostało mojego kursu dla maturzystów przygotowującego do matury dwa tysiące dwudziestego pierwszego z angielskiego. Subskrybujcie, łapka w górę i widzimy się niebawem. Cześć!